Cześć, dzień dobry. Pamiętacie, ostatni odcinek skończyliśmy tutaj przy tych szpalerach winorośli i mówiliśmy o tym, czy włóknina dobrze zabezpieczy krzewy przed przymrozkami. No i niestety jednak przymroziło tutaj na każdym szpalerze. Widzicie, już winogrona, latorośla odbiły, ale jeszcze nie przyglądałem się, czy coś jest zawiązane, czy nie. Mieliśmy takie nieszczęśliwe wydarzenie w ubiegłym tygodniu. Nagle zmarł mój tata, dziadziu. Także no trochę to nas tak przybiło i nie mieliśmy jakoś fazy do kręcenia, ale teraz chciałem już Wam pokazać, co się dzieje. Tu bliżej nie będę podchodził, bo jeszcze nie robiłem właśnie tego przeglądu. Na pewno Rosler mocno ucierpiał, tamta strona. Tutaj środek Regent Nero też. Chyba najlepiej sobie z tym przymrozkiem i regeneracją po przymrozku Muscaris poradził. No i chodź, Zosieńka. O, tu jest Zosieńkę mam. Cześć. Idziemy dalej, pokażemy Wam, jak to w tunelu, bo najciekawiej jest teraz w tunelu. Kwitną teraz winogrona, także tak, spróbujemy jakieś zbliżenia zrobić na kwiaty. No, tu nam dziadek tunel zostawił, także musimy się tym wszystkim zaopiekować, co wcześniej on robił. Jakoś to pociągnąć. Co w tunelu? Zdjąłem okna w tym roku tu z boku, ze ściany, bo co roku tutaj te okna były, tylko drzwi były zdjęte, ale to było za mało i ten przewiew był dość słaby i się czasem grzyb pojawiał. W tym roku jeszcze nie opryskiwałem na grzyba, ale właśnie zdjąłem okna. No zobaczymy. Tak to wygląda w tej chwili i wchodzimy do środka. O i co, Zosia, idziemy chyba do Aloszenkina, bo on zawsze taki jest najbardziej okazały. Podejść tam do środka i po lewej stronie za tym słupkiem. Nie, nie. O, tu się zaczyna. Ale patrz, tam dalej są ciekawsze. O tu, pokaż takie grono, weź na... O, widzicie? To wszystko kwitnie już w tej chwili. Te, myślę, te będę powoli zbliżał. Takie żółte pręciki, to są kwiaty. O. Potem, tu następne grono masz potężne. Pokaż to grono. O. Tak, ślicznie to wygląda.
Tutaj też, o, tutaj mamy czekoladowa. O, są kwiaty, widzicie? Tu są kwiaty, obrócę się tutaj, moskiewski czarny. Także w tunelu mamy full czas kwitnienia. O, chociaż poelowski muskat jeszcze nie, tak nieśmiało zaczyna. Tu jest ta odmiana, którą muszę zweryfikować, co to jest, bo urosła z korzenia albo z siewki i muszę się przyglądać, co to będą za owoce. Zostawiłem trochę więcej tych latorośli teraz i zawiązków gron. O. Ładnie kwitnie. Jak będzie za dużo, to zredukuję. Także cały tunel mniej więcej tak wygląda. No tu już mamy pod sam dach przyrosty, ale jeszcze mówię, więcej teraz jest przewiewu, bo i z jednej strony, i z drugiej. O, widzicie, tutaj okna otworzyłem, także myślę, że tego grzyba nie będzie. Będzie tu na bieżąco ten przewiew fajny, będzie suszył. Już troszeczkę tych latorośli bez gron usunąłem. Także jest fajnie. W gruncie gorzej, tam właśnie na ogrodzie, a tutaj w tunelu fajnie.
Czemu tu jest jakiś wąż?
I ta strona, gdzie zaraz pójdziemy, ta strona, gdzie pójdziemy, też jest niezła. Aha, tu jeszcze rzut oka na lawendę. O, tu nam rośnie lawenda. Będziemy ją sadzić niedługo do gruntu.
Rozmnożyć.
Pokaż, Zosiu, tam o taką ładną, weź do góry. O to nawet tą nie następną. No patrzcie, jaka piękna sadzoneczka. No to zrobiłem trochę właśnie sobie tak sadzonek.
No to też to.
Bardzo fajnie to się poprzyjmowały.
A tu już tak o.
Tak, nawet kwiat gdzieś się pojawia na sadzonce. Dobrze, chodźmy teraz
Na truskawkę.
na truskawki. Chcesz już pokazać? No dobrze, przejdziemy jeszcze.
Liwoni.
Przejdziemy, pokażemy jak tutaj. Tu nie było takiego, wiecie, tam na ogrodzie ten mróz szarpnął mocniej, a tutaj gdzieś w zaciszu, o, regent jest pięknie wygląda, także tu nie było strat. Teraz po drugiej stronie też nie było tak tragicznie z tej strony. Tu są te młode sadzonki, które nie mogą się wziąć do życia, ale może już w tym roku troszkę pociągną. Tu ucierpiał agat doński. Odbił później z zapasowych, ale są grona. O, tutaj jest grono, grono. Na tamtym też. On ma mocne grona, duże, także może i wystarczy. Regencik fajnie przetrwał, bo on później startował i mróz mu nie zaszkodził. O, widzicie, też jest nieźle. Spróbujemy tutaj się przez siatkę przedostać. Chodź, Zosieńka.
W tamtym rzędzie też jest regent. Dasz radę? Jesteś? Chodź.
Chodź, chodź, chodź.
Dalej mamy tutaj regenta. Widzicie, gron jest sporo. O, figa też przeskoczyła i pamiętacie, piłeczka w pysk i chodzi za nami, żeby jej tą piłkę rzucać. Chce się bawić. Także regent będzie. Tutaj mamy Sejwala. Sejwal to żeby nie wiem jak było, czy przymrozek, czy nie. On jeszcze wtedy ma bardzo małe te pąki i on ładnie rośnie. Na pewno będzie przerzedzanie, bo już jestem nauczony, że tak jak w ubiegłym roku było tego za dużo, trzeba będzie przerzedzić. No, prawda, Zosieńka, tu ładnie. Rondo też coś tam widać w głębi.
A tutaj wiśnie.
A tutaj posadziliśmy kiedyś z żoną leszczynę. Na Michałówce w sąsiedniej miejscowości, skąd pochodził mój tata, też mieliśmy sporo leszczyny. Tam jeszcze mój dziadek to uprawiał. No i tak chcieliśmy mieć jedną leszczynę swoją. A, wisieńki pokazujesz, tak?
Mhm.
No ta jest niezawodna, ona ma zawsze dużo. Z ciekawostek, no co, śliwy. Te śliwy, powiem wam, że mnie denerwują. Jeszcze dam im rok szansę, ale chyba pójdą do wycięcia. Wolę jednak węgierki na to miejsce kupię i będą na pewno lepsze niż te, które tu są. Raz się zapylą, raz nie zapylą. Mszyca, także tu mamy leszczynę taką bordową. To właśnie tata sadził, także... A, i na prawo Arkadia. Gdzieś tu w zaciszu między domami nie było tego przymrozku i jest świetnie. A jeszcze wiecie, się tak zastanawiam a propos osłaniania. Być może ja popełniłem jakiś błąd, że włóknina przylegała do pąków i stąd przymarzły te pąki tam na ogrodzie. Tu mamy festiwę. No i tak mniej więcej wyglądają straty i zyski po zimnej Zośce. O, przejdę koło świdośliwy. Patrzcie, jest obwieszona owocami. Mam ochotę ją całą po owocowaniu ściąć, bo już jest potężna, już ma około 4 metrów. Także chyba ją zetnę albo przynajmniej zostawię tutaj z dołu te młode gałązki. No i teraz dzisiejszy hit nagrania to truskawki i piwonie mojej żony.
Truskawki mamy tutaj. Tutaj administratorem truskawek jest Zosia. Nikt się nie wtrąca, Zosia rwie, przynosi, ma pozwolenie. O, i one sobie tu dojrzewają. W środek włożyłem troszkę włókniny, tak żeby owoce leżały na włókninie, a nie na ziemi. Także to nie jest po to, żeby nie rosły chwasty, ale raczej, żeby w miarę truskawki były czyste. I podchodzimy teraz do piwonii. Słuchajcie, przecudne. Pokazywałem Wam we wcześniejszym odcinku piwonie.
Już bukietów chyba z 5 porobiliśmy, a nadal ich jest pełno.
Tak, robimy bukiety. Teraz zbliża się Boże Ciało, także może któreś tutaj na ulicy naszej dziewczynki małe będą chciały dosypania kwiatów na procesji. Proszę. No powiedzcie, czyż to nie jest piękne? Zosia, pokaż. A jak pachną. No, tutaj jest biała i gdzieś się mocno przygięła. Ja to
Ale są mrówki na nich.
No to mrówki będą.
Ale mrówki są po to, żeby mszyce likwidować.
Tak, czyli jest mszyca i mrówki korzystają z mszycy. Z jednej, z drugiej strony zabezpieczyłem sznurkiem, bo one jednak, te kwiaty są ciężkie. O, tutaj o, jest sznurek. O. Jeszcze słuchajcie, przez ten sznurek zahaczyłem nogą i się nabiłem dłonią na gwóźdź. A to taki wypadek przy pracy. O, i tutaj to są, tam były dwie odmiany, były te białe i bordowa. Nie znam nazw, także może wy znacie tak po kwiatach, w komentarzach umieszczajcie. Tu znowu mamy różową. Pachną przecudnie.
Mi się podoba połączenie tych ciemnych i białych.
Różowa i biała, o. Tak. I tu jest koniec i odwrócę się jeszcze i rzut oka na Zosieńkę w tych kwiatach. To co? Do usłyszenia w następnym odcinku. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Bardzo się cieszymy, jak jakieś dostajemy pozytywne komentarze. Trochę mniej się cieszymy, jak ktoś wykorzystuje nasze materiały, tnie i na innych forach umieszcza te materiały no, z przekleństwami, ale takie sytuacje też się zdarzały. To Zosia wie doskonale. Myślę, że ta osoba, o której mówimy, też wie o tym, ale jakoś to damy radę i nie będziemy się tym przejmować. Na koniec smacznego. Mniam.